Czy pani wywiesiła flagę gdzieś u siebie w domu?
Nie wywiesiłam, ponieważ spędzam weekend poza domem.
Rozumiem. Natomiast czy pani uważa, że my, Polacy, w ogóle dobrze eksponujemy nasze symbole narodowe, że jesteśmy z nich dumni wystarczająco mocno?
W ostatnim czasie wydaje mi się, że tak.
Co to znaczy?
Choćby akcja w Krakowie, która się odbywa, Wielka Flaga na Błoniach na przykład.
Jest duża liczba osób, które gdzieś starają się te flagi w domu mieć i na balkonach czy w oknach wywieszać.
A pani wywiesiła?
Tak, wywiesiłam.
Nie widzę na tramwajach, co pięknie wygląda w Warszawie, gdzie tramwaje, autobusy, no dużo aut, no wszędzie są flagi.
A czy wie pan, jakie mamy dziś święto?
Ojej.
1 maja było święto pracy, 3 maja będzie rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja, a 2 maja?
2 maja nie mam zielonego pojęcia.
Jest pewna moda, powiedzmy, w Stanach Zjednoczonych czy w krajach skandynawskich na eksponowanie symboli narodowych od tak, na co dzień. Może my, Polacy, też powinniśmy iść tym torem.
Na pewno jeśli byśmy to robili, to w taki sposób cywilizowany, czyli nie powinniśmy robić z flagi czegoś, co będzie potem, nie wiem, leżało na ulicy. Musimy szanować jednak te nasze barwy, ale może być to bardziej widoczne.
Ludzie sobie nie zdają sprawy, jaką ma wagę flaga i powinniśmy ją eksponować tak często, żebyśmy po prostu pamiętali, kim jesteśmy, tak?
Ludzie nie mają do symboli narodowych takiego szacunku, jak powinien być. Często ja sama widzę na przykład te małe flagi, jak dzieci noszą, są często powyrzucane, leżą na ulicach, podeptane i tak dalej. I to jest straszne.
Polskie Radio Olsztyn.